Uhu, gram sobie na komputerze. Juhu, gram sobie na komputerze. Juhu, gram sobie na komputerze. Juhu, zaczynam grać sobie na komputerze. Juhu, zaczynam grać sobie na komputerze. Juhu. Dobra, poczekam, aż mi się załaduje. Tyle czekania. O, już mi się załadowało. Windows KineMaster. Haha. Okej, zaczynam grę. O nie, wszystkie programy mi się zamieniały, zamieniły w kwiatki. Tylko jeden mi został, Discord. A, proszę, stary komputer już mi się prawie zepsuł. Mm. A, co mam robić? Halo! Wiktoru, przerwaj grę. Dzisiaj jedziemy na występ, ale jak nam się by zepsuł samochód, weźmiemy autobus. Idę do samochodu, Wiktor. Chodź za mną. Idę. Dwadzieścia minut później. Jedziemy, juhu, jedziemy, juhu. Juhu, przyjechaliśmy. Wiktor, zaczekaj! Czy nam się auto zepsuło? Tak, mamo, auto nam się zepsuło. No to nic. O, autobus przy- przyjechał po nas. Naprawimy samochód. Wystarczy.